Ah, so must be You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Gry wideo i szkoły, co je łączy? Pewnie wiele was powie, że lekcje informatyki, bowiem na nich, na nich graliście w takie tytuły jak Baby Volley, Sky Jumpy czy też w Icy Tower.
I'm just trying to fit in.
Jednakże nie o tym dzisiaj będzie mowa. Szkoły bowiem są częstym miejscem akcji giereczek, naszych ukochanych giereczek i w dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać, jak szkoły w grach wideo są przedstawiane.
I don't want the school.
Jak wyglądają, co w nich się dzieje, co się robi, jak są wplecione w nie mechaniki i gameplay.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
Przedstawię wam kilka przykładów z różnych serii gier.
I know, it's funny. I'm the girl in the dirty pictures, ha ha.
Na początek opowiem o epizodycznej produkcji Life is Strange, gdzie spora część akcji pierwszego sezonu dzieje się w Akademii Blackwell. Akademia Blackwell to prywatne liceum z internatem, mieszczące się w mieście Arcadia Bay na zachodnim wybrzeżu U S A. Szkoła jest ładna, zadbana, o dosyć typowym wyglądzie dla amerykańskich <laughs> szkół. Specjalizuje się w sztuce i rzemioślach ścisłych. Placówka posiada ochronę, na, na czele której stoi nadgorliwy paranoik. Przede wszystkim Akademia jest tu pokazana jako miejsce rządów uczniów grupy Vortex. Członkowie grupy to elita, która lubi spędzać wolny czas na imprezach. W grze insynuuje się, że większość członków bierze udział w rekreacyjnym zażywaniu narkotyków, a za bycie oddanym grupie szło dostać wysokie oceny od wykładowców.
Difference a day makes. My entire life has been changed in just twenty-four hours.
Gra nie pokazuje, jak wyglądają typowe lekcje.
Not to mention the course of my destiny and Chloe's.
Szkoła przede wszystkim jest tu miejscem życia towarzyskiego, radości, czy też typowych zajęć, chadzek oraz rozmów uczniów pomiędzy lekcjami i poza nimi.
This must prove that we're meant to be friends forever. I want proof you can rewind time! The trucker drop's good, not evil.
Niestety, jest też to miejsce intryg i dramatu.
What's up, Kate? I think it's awesome you set a teen record on video.
Tu uwaga na spoiler.
You're going to be sorry someday.
W grze dochodzi do tragicznych wydarzeń.
There's something wrong with this girl.
Na jednej z ulicznych imprez zorganizowanych przez wspomnianą już grupę Vortex, jedna ze wzorowych uczennic, Kate, zostaje specjalnie odurzona narkotykami i alkoholem w ramach żartu.
How could it be such a shitty week for you?
Co więcej, zostaje sfilmowana, jak całuje się na tej imprezie z, z randomowymi chłopakami. Wideo to zostaje rozpowszechnione. Staje się ono szkolnym pośmiewiskiem i z tego powodu dziewczyna, która wychowała się w tradycyjnej rodzinie, jedna z najlepszych uczennic, popada w depresję. Doprowadza to ją do próby samobójczej. Czy uda się jej to zapobiec, czy nie, to zależy wszystko od gracza. Gdyby mieliście mieć takich kolegów jak ci z grupy Vortex, to z pewnością nie chcieliście by chodzić do takiej szkoły, czy też posłać tam swoje dzieci.
In the bathroom.
Jeśli to was jeszcze nie zniechęciło do tej szkoły, to na pewno by to zrobiła każda nauczycielska.
I'm getting some spectacular images here, Max. Yes, Victoria would kill to be in your place, but she doesn't understand the power of connection.
Uwaga, tu kolejny spoiler. Nauczyciel fotografii okazuje się być seryjnym mordercą. Piękna szkoła.
W serii Persona, Yasogami High School i Gekkoukan High School są bardzo istotnymi elementami gier. Szkoły przedstawiane są jako główne miejsca nawiązywania relacji międzyludzkich. Podobnie jak w Life is Strange, przeprowadzanych lekcji tutaj nie zobaczymy. Co najwyżej rozmowy toczone między uczniami, czy też omawianie klasowych spraw. Ważniejsze od lekcji są tutaj kółka i kluby. Gracz, sterując protagonistą, może uczęszczać na przykład na zajęcia z kółek, sztuki, muzyki, gotowania, chodzić do klubów sportowych takich jak klub bokserski, piłki nożnej i typu podobnym. Dzięki temu gracz może nawiązywać przyjaźnie, więźni z wirtualnymi uczniami, a nawet romanse. Służy to do wytwarzania tak zwanych socialinków, które są istotnymi gameplayowymi mechanikami. Jeden taki socialink reprezentuje jedną arkanę, czyli rodzaj kart tarota, a z nich można przywoływać na pole bitwy, które są toczone w systemie turowym, konkretny typ tytułowych person. Persony w świecie gier to takie przyjazne pro- protagonistom demony. Owe persony są ważnym taktycznym elementem walk. Dzięki nim opracowuje się taktykę podczas toczonej bitwy. A zapomniałem powiedzieć, że uczniowie w nocy mogą się udać do alternatywnego wymiaru, gdzie są toczone walki z demonami. W tej serii gier bardzo ładnie jest ukazane życie szkoły. Możemy uczestniczyć w konsumpcji śniadania, rozmawiać na przerwach z innymi uczniami. Ba, nawet są tutaj szkolne festiwale, czy też wycieczki. Wszystko po to, by wytworzyć wspomniane socialinki. Co ciekawe, gdy zaniedbuje się relacje z przyjaciółmi, to socialinki można zerwać. Dzieje się też tak, kiedy gracz udziela złych odpowiedzi podczas dialogu. Dodam jeszcze, że w obu grach można nawiązywać relacje z nauczycielami, którzy starają się przejmować sprawami uczniów. Kolejną grą, o której chciałbym opowiedzieć, to Bully. Jeśli ktoś jej nie zna, to już wyjaśniam. Jest to takie G T A w szkolnych realiach, zresztą stworzony przez same Rockstar. Akcja Bully toczy się w Bullworth Academy, fikcyjnej szkoły z internatem w małym miasteczku o tej samej nazwie położonym w Nowej Anglii. Szkoła ma neogotycki projekt i przypomina Fettes College w Edynburgu. Przynajmniej tak twierdzi Wikipedia. Według protagonisty gry Jimmy'ego Hopkinsa ma ona reputację jednej z najtrudniejszych i najgorszych szkół w kraju. Akademia Bullworth składa się z dziewięciu głównych budynków. Akademika chłopców, Akademika dziewcząt, budynka głównego, biblioteki, warsztatu samochodowego, Harrington House, sali gimnastycznej, klubu Jocks i obserwatorium. Istnieją też inne budynki, ale nie odgrywają one większej roli. Szkoła ma sześćdziesięciu uczniów, nie wliczając prefektów. Jest zdominowana przez cztery frakcje: nerdów, snobów, sportowców i greasers. Ta ostatnia to taka subkultura młodzieżowa powstała w Stanach Zjednoczonych na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Nazwa pochodzi od typowej fryzury zaczesanych do, do tyłu włosów na pomadę lub brylantynę, tak zwany Patrick Cooper, angielskiego ducktail. Dzięki, dzięki Wikipedia, Wikipedia jesteś niezastąpiona. Jest też piąta frakcja, czyli Bullies. Nie interesują się szkolną hierarchią i porządkiem. Chcą tylko się znęcać nad uczniami i często robią to, co im się podoba. Jest też kilka uczniów poza frakcji.
Akademia Bullworth to istna dżungla, miejsce ciągłej rywalizacji i pełne przemocy. Uczniowie walczą ze sobą o władzę, knują przeciwko sobie, a łobuzy znęcają się nad słabszymi. W Bully, podobnie jak w dwóch poprzednio wymienionych grach, bardzo ważne jest życie szkolne. Jednakże tu twórcy idą o krok dalej. Wręcz trzeba chodzić na lekcje. Są one bardzo ładnie wplecione w gameplay. Na nich uczymy się umiejętności, które przydadzą nam się podczas rozgrywki. Na przykład na lekcjach W F-ów nauczymy się nowych ciosów i chwytów, które potem wykorzystamy do obicia mordy szkolnym prześladowcom. Na chemii nauczymy się produkcji śmierdzących bomb, a na lekcji biologii za dokonanie sekcji żaby dostaniemy nowe stroje. A co można robić poza lekcjami? A na przykład pościgać się gokartami, pograć na automatach, wybrać się na zakupy i wiele innych ciekawych rzeczy. Bully pokazuje bardzo przerysowany obraz szkoły, gdzie przemoc i władza najsilniejszych stoi na pierwszym miejscu. Co łączy szkołę w świecie rzeczywistym i tę świata wirtualnego? W obu może się rozgrywać prawdziwy horror. Serio, dla mnie chodzenie do gimnazjum było koszmarem i myślę, że dla wielu moich rówieśników też. Dobrze, że je zlikwidowali. No ale wracając do gier, to właśnie placówki oświaty są często miejscem akcji rozgrywania growych horrorów. Przyjrzyjmy się takiemu Corpse Party. Jest to gra wydana pierwotnie w latach dziewięćdziesiątych i zrobiona w R P G Makerze. Akcja gry przenosi nas do japońskiej Heavenly Host Elementary School, znana także jako Tenjin Elementary School, czyli generalnie do podstawówki, a właściwie do jej alternatywnej mrocznej wersji. W jaki sposób do takiej szkoły można się dostać? Wystarczy odprawić magiczny rytuał wraz z kolegami i nauczycielką, bo najwidoczniej to się robi w Japonii po lekcjach. Jak podaje Wikipedia, szkoła ta była kiedyś dumą miasta Tenjin. Uczniowie nawet dojeżdżali do niej z sąsiednich miast. Jednakże po serii morderstw została ona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku wyburzona, lecz nadal istniała na płaszczyźnie duchowej. Jest to miejsce z rodem koszmaru. Pełno tu szczątków byłych uczniów, wszystko jest tu zniszczone, odrapane, pełno dziur w podłodze, a jej korytarze patroluje, patrolują mściwe duchy zamordowanych uczniów, których jedyny sens bytu, jeśli można tak powiedzieć, jest ściganie nieszczęśników, który, którzy przypadkiem tutaj trafili. W klasach są poniszczone ławki, wybite okna, rozwalone tablice. Widać, że dawno lekcji tutaj nie rozgrywano. Budynek jedynie nadaje się do rozbiórki. Szkoła w tej grze jest wręcz osobnym bohaterem. Nałożono na nią klątwę za popełnione w przeszłości zbrodnie, jest domem cierpiących dusz. Przez swoją obskurność i tajemnicę ma wzbudzać ciągły strach oraz niepokój.
Również w White Day Labyrinth Night School szkoła jest jedynie miejscem rozgrywanego horroru. Trafiamy tu do koreańskiej Yeondu, szkoły średniej położonej w Seulu, składającej się z paru segmentów. W przeciwieństwie do podstawówki z Sparty jest tu schludnie, wręcz sterylnie. Wydaje się, że jest tu bardzo spokojnie, lecz paradoksalnie ten chłodny wiatr wiejący z szarych korytarzy budzi strach, bowiem nie wiadomo, co może za rogu wyskoczyć. A mogą duchy. Jest to kolejna szkoła, gdzie krążą mordercze duchy, podobnie jak w wcześniej wymienionej grze są to cierpiące dusze zamordowanych okrutnie ludzi. A zapomniałem wspomnieć, że krąży tu też woźny, który za wszelką cenę chce zamordować każdego ucznia. Bo jest opętany. Podobno. Zapomniałem wspomnieć, że jest tu też labirynt, czy tam właściwie wejście do labiryntu, który jest jakby... Labirynt jest jakby tutaj za światami, czy coś w tym stylu. Amerykański Livermore High, liceum z survival horroru Obscure, szkoła położona w małym amerykańskim miasteczku, gdzieś koło lasu. Różni się od wcześniej wymienionych azjatyckich odpowiedników. Z pozoru zwyczajna placówka z internatem. Są tu budynki nauki, sala gimnastyczna, boisko, akademiki i tak dalej. Prawie wszystkie budynki są zbudowane na początku dwudziestego wieku w stylu charakterystycznym dla tego okresu. Jednakże podziemia szkoły kryją coś mrocznego, bowiem liceum jest tylko przykrywką dla laboratorium, gdzie przeprowadza się eksperymenty i tworzy się z, z porywanych uczniów potwory, a stoi za tym dyrektor placówki Herbert Friedman. Dla niego uczniowie są tylko obiektami eksperymentów. Jak można się domyślić, maszkary wychodzą na wolność i infekują innych uczniów, w sensie zamieniają innych uczniów w potwory. Livermore High staje się piekłem. Warto wspomnieć, że dyrektor szuka lekarstwa dla swojego brata, bliźniaka, który zamienił się w okrutne monstrum, a kiedy on sam stał się nieśmiertelnym człowiekiem. W Little Nightmares dwa nienazwana szkoła jest jedynie etapem w grze, jednym z wielu dziwnych miejsc odwiedzanych przez protagonistę. Pełno tu klas, korytarzy ze skrzypiącą podłogą i ledwo świecącymi lampami, sporo tu szkolnych szafek, regałów na książki, jednakże wszystko to jakieś takie powykręcane, groteskowe, surrealistyczne i w stosunku do gracza ogromne. W korytarzach jest pełno śmiercionośnych pułapek. Wszystko to dopełniają dziwne, wiszące obrazy. Tylko spójrzcie na to. Gracz, przemierzając tą szkołę, zobaczy, jak wygląda tu typowa lekcja. Uczniowie grzecznie siedzą w ławeczce, nie wydając z siebie żadnego dźwięku, a pani nauczycielka bazgra coś na tablicy i od czasu do czasu zerka na klasę. Uczniowie, na których tu natkniemy, są delikatnie mówiąc, nie są zbyt przyjaźni. Przy spotkaniu z nami są gotowi od razu nas powitać morderczym uciskiem i zabić. Przerwa między lekcjami to istna dżungla. Dzieci skaczą po wszystkim niczym małpy, tłuką co popadnie. W stołówce biją się między sobą i generalnie Bawią się niczym w typowej polskiej <laughs> szkole. Warto dodać, że tutejsi uczniowie nie są zwykli, zwykłymi dziećmi. Są raczej porcelanowymi lalkami, które dosłownie mają pustkę w głowie. Serio, wystarczy takiemu jednemu rozwalić głowę, by przekonać, że absolutnie nic tam nie ma. Widzicie? Nic. Zupełnie jak u typowego łobuza. A, i mamy też nauczycielkę, która centralnie wygląda jak moja matematyczka z podstawówki. I chyba to jest jedyna nauczycielka, jedyny dorosły w szkole. Spójrzcie na nią. Potrafi wydłuża swoją szyję niczym japoński demon, która nazwa mi wyleciała mi w tej chwili głowy. I jej zadaniem, zadaniem poza nauczaniem jest dopadnięcie gracza i pożarcie. Jeszcze mi się przypomniało. W kuchni rezyduje pani kucharka, ale chyba się zalała w trupa. Hehe. Podstawówka Midwich w Silent Hill, podobnie jak w Little Nightmares, jest jedynie przystankiem w podróży gracza, aczkolwiek bardzo ważnym punktem dla fabuły. Po wiszących wszędzie krzyżach z Jezusem i obrazach z motywami religijnymi można przypuszczać, że jest to szkoła katolicka lub chrześcijańska. Być może była też zarządzana przez miejscową sektę. Lecz wspomniane rzeczy są jedynymi wskazówkami w tej kwestii. Widać, że placówka ma najlepsze lata za sobą. Stare podłogi i meble tylko w tej kwestii utwierdzają. Od razu widać, że raczej lekcje od dawna się tutaj nie odbywają. Szkoła ma też swoją alternatywną, piekielną wersję, w której jest pokryta krwią oraz łzą. Generalnie nie jest to zbyt przyjemne miejsce. W szkole rezydują, rezydują potwory, które mają być uczniami. A tak przynajmniej mi się wydaje. Oraz kot, który jednak chyba szybko traci życie. Przede wszystkim szkoła służy za pretekst, by poznawać historię córki protagonisty. Gracz tu znajdzie pełno listów, notek, wskazówek, które obrazują, co się wydarzyło w świecie gry, a przede wszystkim zagadek, które trzeba porozwiązywać, by przejść dalej. To byłoby na tyle. Mógłbym jeszcze wspomnieć o licznych visual novelkach, dla których szkoły pełnią jedynie za tło romansów gracza, czy też o świetnym Detention. Ale to chyba wystarczy. Jeśli ktoś to oglądał, to dajcie znać, czy wam się podobało. Trzymajcie się i nara.